Dziś gośćmi telewizji Zabrze są Bruckner Chase, prezes amerykańskiej fundacji Ocean Positive, który do Polski przyjechał w ramach realizacji programu Blue Journey, oraz Bartłomiej Bober, przedstawiciel fundacji w Polsce. Witam panów bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Cześć, cześć, dzień dobry.
Dzień dobry. Co to w ogóle takiego program Blue Journey?
What about Blue Journey?
It is a program we developed in the United States because we believe that to protect our oceans, our communities, and our individuals, we need to come together and that we are stronger together. So it's a mission to connect people to each other and to the oceans and share information about being safer in, on, and near the water, and also empower people in the community to look after themselves, their families, and the people around them.
Okej. Blue Journey jest to program, który już rozpoczął się i jest realizowany w Stanach Zjednoczonych. Jego zamysłem jest połączenie jakby dwóch myśli w jedną spójną całość, czyli ochrona społeczności i jej jakby asymilacja i aktywizacja oraz zachowanie bezpieczeństwa nad wodą, zarówno bezpieczeństwa nas siebie, przede wszystkim nas siebie, jak siebie samego ochronić przed zagrożeniami ze strony wody, oczywiście głównie utonięcia, natomiast jak również ochraniać środowisko wodne.
Skąd w ogóle pomysł na stworzenie takiego projektu?
What about an idea of Blue Journey?
One idea is working with the United States National Weather Service, creating information so that as we protect our beaches in New Jersey, we create information, videos, and talks so that it spreads to other people further away from the beach. So when they arrive, they know more about weather, ocean, conservation, safety, and science. It helps us protect the people and the beaches by moving the information throughout the United States.
And what about beginning of this project?
Yeah, beginning? Yes. The goal is to be able to bring much of the information that we've been doing in Australia, in American Samoa, in New Jersey, throughout other parts of the U.S., to Zabrze and Poland to share, to learn about the Polish community and how they protect from drowning and protect the environment and the communities, and bring that here as well.
Ideą jest jakby współpraca, która się wywiązała wcześniej pana Brucknera Chase'a z NOAA. To jest amerykańska agencja rządowa zajmująca się ochroną środowiska wodnego. I oczywiście jak najszersze propagowanie profilaktyki utonięć. I tak taki program był i jest realizowany Cyklicznie w całych Stanach Zjednoczonych, w Australii, ale również w amerykańskim Samoa, czy dziś właśnie w Polsce, w Zabrzu.
No właśnie, jak to się stało, że projekt jest realizowany w Polsce, w Zabrzu?
Myślę, że jakby są trzy powody, które miały na to, które są determinantami tej sytuacji. Po pierwsze, moją miłością, pasją jest ratownictwo sportowe i tak też uczestnicząc w ubiegłym roku w Mistrzostwach Świata w ratownictwie wodnym, w ratownictwie sportowym, poznaliśmy się z panem Brucknerem Chase'em, który był wysłannikiem, jest w funkcji również dyrektora technicznego firmy Red Bull, Red Bull Rescue Surf Events. Był wysłannikiem na te Mistrzostwa Świata i tak nasz kontakt się nawiązał. Jakby drugi chronologicznie jakby powód to to, że jestem z Zabrza i kocham to miasto. Stąd jeśli mamy zrobić ten program, który skądinąd jest, jakby ma bardzo słuszne założenia, no to gdzie indziej jak nie w Zabrzu. A trzecia rzecz to taka, która być może niektórych widzów zaskoczy, natomiast Śląsk, a my leżymy w sercu Śląska, jest województwem, województwo śląskie, które ma bardzo dużo zbiorników wodnych, porównywalnie nawet więcej jakby obszarów wodnych niż Warmia i Mazury. To jakby jedna rzecz, strona medalu. Druga taka, że my mamy największą liczbę ratowników wodnych spośród wszystkich oddziałów WOPR-ów w całej Polsce. I też trzeba sobie powiedzieć uczciwie, że razem z województwem zachodniopomorskim najlepiej wyszkolonych.
No właśnie, jednym z elementów programu pana wizyty jest szkolenie ratowników. Jak to przebiega? Jakie są te różnice między ratownikami amerykańskimi i polskimi, jeśli chodzi o szkolenie?
What's the difference between Polish lifeguards and US lifeguards, especially with their skills and preparation to the season and training?
Yeah, I met many Polish lifeguards where I met Bart in the Netherlands at the World Championships. Polish lifeguards in the pool were incredibly strong. In fact, he taught me many of the pool techniques for racing, mannequins and the fin swimming in the pool.
To.
Yeah. In the The United States, the ocean lifeguarding is much larger with both the West Coast and the East Coast. Our lifeguards in my area, in South Jersey, Ocean City, New Jersey has 140 full-time lifeguards in the summer from May through September. And they man the beaches in the winter, maybe only 5,000 people live there. In the summer, almost 200,000. So lots of people on the beach. The lifeguards' standards are probably similar to what you have here, with much more emphasis on surf skills in the waves and in the ocean, because that's where we are, rescuing people. That's what we're predominantly guarding. There's a difference in the United States from pool lifeguards and ocean lifeguards. They're different. And the ocean lifeguards are focused just on the open water ocean environment, but also with jet skis and paddle boards and equipment and working with other rescue agencies.
Podczas swojej wizyty na Mistrzostwa Świata w Holandii pan Bruckner był pod wrażeniem poziomu wyników sportowych polskich ratowników w konkurencjach basenowych, dlatego że, to już dodam trochę od siebie, konkurencje w ratownictwie sportowym dzielą się stricte jakby na dwie kategorie konkurencji basenowych oraz tych tak zwanych ocean, my u siebie, u nas w Polsce mówimy morskie z wiadomych względów.
As a swimmer and lifeguard and rescuer, South Orange, an understanding of areas. And as a lifeguard trainer and swim coach and endurance blogger myself, it's an opportunity to share those skills and that training with the members of the Marine Patrol Blue Territory.
W wielu krajach, tych, gdzie ratownictwo sportowe jest bardzo prestiżowe, tak jak Australia czy Stany Zjednoczone, bardziej prestiżowymi są te konkurencje morskie.
I brought
Na dowód można choćby powiedzieć, że właśnie te zawody Extreme Red Bull odbywają się właśnie w konkurencjach morskich, a nie tych basenowych. Ale więc pan Bruckner był pod wielkim wrażeniem naszych umiejętności w tych konkurencjach basenowych. Natomiast widział, że pewne jakby niedociągnięcia w ogóle nie tylko jakby one dotyczą ratowników z Polski, ale w ogóle z Europy, występują w tych jakby właśnie dyscyplinach, konkurencjach morskich, a natomiast największa liczba utonięć zdarza się właśnie nad morzem. Na basenie rzadziej. Oczywiście też mają takie sytuacje przykre miejsce, natomiast zdecydowanie rzadziej. Jeśli mówimy o umiejętnościach, bardzo ważne są umiejętności wykorzystania sprzętu, czyli pływanie na kajaku czy na desce ratowniczej. I to jest chyba ta różnica, która powiedzmy jest najbardziej widoczna pomiędzy polskimi a amerykańskimi ratownikami, jeśli mówimy o umiejętnościach. Natomiast sam proces szkoleniowy jest bardzo zbliżony.
Yeah, and along the US, every beach and section of ocean is a little different. Los Angeles is different from San Francisco and from New Jersey. So different agencies train their lifeguards specifically for that ocean and those beach conditions.
Stany Zjednoczone mają dwie federacje ratownictwa, basenową, można powiedzieć, i morską. Natomiast, tak jak pan Bruckner Chase zauważa, każdy stan, ale zwłaszcza te regiony, czyli na zachodzie Kalifornia, na wschodzie Floryda i właśnie wybrzeże New Jersey, czyli te trzy rejony, stany, które są jakby słynne <clears throat> z plaż i z wypoczynku, mają jakby różny proces szkolenia swoich ratowników. Natomiast jeszcze wracając do poprzedniej wypowiedzi, w stanie New Jersey panuje w zasadzie podobny klimat do Polski. Może o miesiąc jest bardziej wydłużony jakby okres letni, natomiast również mają zimę. Ale właśnie to determinuje, że w ciągu sezonu letniego w małych miejscowościach, które mają po 5, 4, 5 tysięcy mieszkańców, nagle znajduje się 200 tysięcy osób odwiedzających turystów. Stąd dla nich tak bardzo ważna jest ochrona tych osób, które wypoczywają nad wodą.
Właśnie, jaka jest najczęstsza przyczyna utonięć? Jakie błędy ludzie najczęściej popełniają, będąc nad wodą?
The most reason of drowning people drowning.
In the US, looking at oceans, where we mostly guard, number one reason for rescues are rip currents. When the water rushes out fast, people are caught and they panic and they get pulled out. Our number one rescues are rip currents.
Czyli prąd wsteczny.
Yeah. Number one reason or top reason for drownings are people who take risks. They don't know the water and where they're going in. So when no lifeguards are around, they go in the water, end up in trouble, panic, and drown. So they don't swim near lifeguards and they don't know the water. So they take risks and end up in trouble.
Zwłaszcza dotyczy to młodych ludzi, tych, którzy podejmują jakby statystycznie najczęściej ryzyko i te przyczyny tonięcia, przynajmniej w Stanach Zjednoczonych, jakby wynikają z prądów wstecznych, z tego, że morze, ocean, przepraszam, wciąga osobę tonącą, wciąga w środek oceanu i ona zaczyna panikować. Natomiast jakby najczęściej tym procesem tonięcia, rozpoczęciem tego procesu tonięcia nie jest wcale ten prąd wsteczny, jakby wciągający w morze, bo on nie wciąga pod wodę, tylko ta panika, która niesie za sobą te kolejne procesy.
No i też duża skłonność do ryzyka, jak słyszeliśmy, zwłaszcza wśród młodych ludzi.
Yeah, and risk, especially in youth group.
Yes, youth, age 13 to 20, 21, they take risks. They jump, they go into water, and that risk-taking behavior, when they do it without the knowledge of how to be safe, is number one. Yeah.
Tak, jakby amerykańskie podejście, oczywiście <clears throat> jakby tłumacząc, to ryzyko najczęściej dotyczy osób pomiędzy 13 a 21 rokiem życia, ale jakby ich zamysłem nie jest to, żeby w Stanach Zjednoczonych, żeby młodych ludzi odwodzić od podejmowania jakiegokolwiek ryzyka, bo jest to praktycznie utopia, jest to nieosiągalne. Natomiast dlatego skupiają się bardziej na tym, jak mają sobie poradzić właśnie w takiej ryzykownej sytuacji.
Yes, and Poland, Australia, US, that age, all think they're invincible. And any country all over the world, it's the same.
Na całym świecie, od Australii przez Europę po Stany Zjednoczone, młodzi ludzie mają takie same jakby spostrzeżenie <clears throat> i jakby mniemanie o własnych umiejętnościach.
No właśnie, i tu dochodzimy do kolejnego powodu, do kolejnego etapu jakby programu, czyli do edukacji młodych ludzi. Spotykacie się w szkołach z uczniami. To są spotkania, jak słyszałem, bardzo interesujące, cieszące się dużą popularnością. Ale jak przekonać właśnie takich narwańców, tak to powiedzmy, żeby oni jednak nad tą wodą się bawili, ale bawili się ostrożnie?
Yeah.
Next reason, next part of Blue Journey program, it's meetings in schools with youth, gymnasium and high schools.
Yes.
How can we explain <clears throat> young people don't take a risk or how to be safe in the water?
Very good question. We know my wife, who is part of the foundation, studies social welfare and social programs and studies youth and brain development. We know that that age, they will take risks. What we do is build protective factors, build ways to give structure and protection, because they're going to take risks, and that's okay. That's how they learn. But by providing a program that channels that in a positive way, it empowers them to use that risk-taking to protect others, to protect themselves, and challenges them to learn more. So sport, surf lifesaving sports, can be a channel for risk-taking behavior, but in a good, safe environment.
Po to właśnie jest ratownictwo sportowe, że tak zacznę troszeczkę od tyłu. Wyzwaniem dla Brucknera, dla nas, dla naszej fundacji jest to właśnie, jak właśnie zabezpieczyć młodych ludzi, żeby tego ryzyka nie podejmowali, czy żeby podejmując byli maksymalnie bezpieczni. Bezpieczni zarówno przede wszystkim, żeby zabezpieczyli samych siebie, ale również swoje otoczenie. Dlatego najlepszą odpowiedzią jest Surf Life Saving Sport, czyli mówiąc jakby po naszemu, w naszym języku ojczystym, ratownictwo sportowe morskie, które pozwala na podejmowanie ryzyka, ale i na podejmowanie wyzwania i rywalizacji pomiędzy zawodnikami, ale jednocześnie jest to tak zwane ryzyko kontrolowane. Czyli dajemy im tą dawkę mocnej adrenaliny, dajemy im tą możliwość wyżycia się, dajemy tą możliwość właśnie podejmowania ryzyka, ale wszystko się to odbywa po pierwsze w sposób kontrolowany, ponieważ zabezpieczany przez organizatorów, przez jednostki ratownicze, ale przede wszystkim poprzez cały proces treningowy przygotowania do zawodów takich właśnie ratowników czy zawodników w ratownictwie sportowym. Ich umiejętności przez cały rok poprzez przygotowania do zawodów są kształtowane, przez co dzięki czemu też stają się bezpieczniejsi w wodzie.
Właśnie, jak dzieciaki reagują na taki pomysł? Były już jakieś takie pytania, czy coś takiego można właśnie przenieść tutaj na polski grunt, przede wszystkim też na Śląsk?
What about children reaction, pupils, students reaction after your lectures, and how many questions were from them?
Yeah. Lots of questions. And initially maybe shy, not asking questions, but then once open up, lots of questions. And it's inspiring because I think that the future is, it's important to have them engaged. And so when they want to take risks and challenge themselves, it pushes us to do more. And I think that I was very encouraged and inspired by the students in Poland so far, the swimmers, the students in school, that I think tremendous potential for them to do more than I ever could. I train them so they do more than I can.
Podczas wizyty oczywiście padają pytania, bywają też momenty, kiedy młodzież jest troszeczkę zawstydzona przy zadawaniu pytań, ale bywają też różne konkretne zadawane pytania, są bardzo zainteresowani. Natomiast pan Bruckner widzi w naszym społeczeństwie bardzo duże możliwości, widzi to po zawodnikach, których trenował, których treningi miał możliwość czy okazję sportowe poprowadzić. Mówimy tutaj o pływakach choćby naszego Miejskiego Klubu Pływackiego w Zabrzu i uważa, że mamy absolutnie niesamowite możliwości w rozwoju jakby programów profilaktyki utonięć i oczywiście pociągnięcie za sobą młodzieży w kierunku właśnie tych dyscyplin ratownictwa sportowego.
I think it's important, and saw this yesterday, that we share with the young people that they are part of a much bigger world, and a bigger world that needs them to be engaged, to protect. Yeah.
Wczoraj mieliśmy prelekcję wystąpienia w Zespole Szkół Ogólnokształcących numer 12. Prezentacja pokazywała, że świat jest szeroki, świat jest duży, wszystkie rejony świata potrzebują tego samego i tego zaangażowania, niezależnie czy to jest Australia, czy Samoa Amerykańskie, czy właśnie Stany Zjednoczone, czy Dania. Jakby ta wizja i pokazanie, że takie programy są realizowane w różnych częściach świata, może powodować i powoduje to, że przykuwa to uwagę dzieci i ich zaangażowanie.
Właśnie, a bo kolejnym jakby takim aspektem programu jest ochrona środowiska wodnego. Czy ciężko jest przekonać młodych ludzi, żeby oni dbali o środowisko wodne, bo chyba łatwiej ich nauczyć jednak zasad bezpieczeństwa niż tego, żeby na przykład właśnie nad wodą nie śmiecili.
Yeah.
Second way of working your foundation and Blue Journey program way, it's about environment conservation, water environment conservation and protect.
Yes. Yes. Uh-huh.
How difficult and hard it's explain young people to protect water environment.
It is by sharing stories of experiences in the ocean. We try to make that sense of adventure and excitement and learning and discovery personal for them. They see something that they love or identify with, and then it is easier to have people take action to then protect that. Yeah.
Poprzez pokazywanie, podejmowanie właśnie różnych akcji, pokazywanie, opowiadanie różnych historii. Mówimy teraz nie o legendach, tylko o historiach, o faktach, o historiach, które się wydarzyły. Jakby rozwijając myśl, pan Bruckner Chase właśnie w ramach działań takich marketingowych, można powiedzieć, czy promocji profilaktyki utonięć bierze udział w przeróżnych wydarzeniach ekstremalnych, przepływając, załóżmy, zatokę wzdłuż 45-kilometrowy odcinek, czy bieg na Alasce 160 km. Oczywiście one jakby głównie mają związek z wodą, ale widzi, że przez takie działania, przez opowiadanie tych historii młodzież się zaczyna identyfikować jakby z jego osobą, a przez co zaczyna się identyfikować z potrzebą ochrony środowiska wodnego. Zaczyna zauważać, że ochrona środowiska wodnego i ekosystemu jest bardzo ważna.
I grew up in an area like Zabrze, a long way from the ocean, and I was afraid of the ocean. But I met people through my life that shared their love of the ocean and the waves and the environment, our world, and that became something that I loved. So now, from being afraid of the ocean to being an ambassador for the ocean has become my life. And so with extraordinary opportunities comes an obligation to share.
Pan Bruckner wzrastał w stanie Tennessee. Wychowywał się z dala od oceanu, tak jak my tutaj w Zabrzu. Myślę, że nawet jeszcze więcej kilometrów od brzegu niż Zabrze. Natomiast poznał kiedyś ludzi, którzy podzielili się swoją pasją, którzy zarazili go miłością do wody, do środowiska wodnego, do oceanu, która stała się również jego pasją, jego miłością i czuje się zobligowany do tego, żeby tą miłością do wody, która jakby opiera się nie tylko o samą przyjemność jakby czerpaną z obcowania z tą wodą, ale z dbania o to środowisko wodne, jest potrzebne i czuje potrzebę dzielenia się właśnie z innymi.
Pierwsza wizyta w Zabrzu w ramach projektu, ale czy ostatnia?
Your first visit in Poland, in Zabrze, but last?
Yeah. No, no.
<laughs>
First of many, many. I love Zabrze. I love the More important than what I see is who I meet and the people, the community. Unlike anything I've ever experienced anywhere else, it has really become part of me, and it will help me in the United States and other places to share the Polish community with others. I first of many, many visits. Zabrze should be my Polish home.
Pan Bruckner jest ambasadorem nie tylko ochrony środowiska wodnego i w ogóle profilaktyki utonięć ratownictwa wodnego, ale jak się okazuje, chyba stał się ambasadorem również Zabrza i Polski. Jest zachwycony Polską, oczywiście odpowiadając na pytanie, jest to pierwsza wizyta, ale jedna na pewno z wielu, które przed nim i przed nami. Jest zachwycony polską gościnnością, polską kulturą i nigdy wcześniej nie spotkał się aż z tak ciepłym przyjęciem i z tak uprzejmym i miłym, przyjacielsko nastawionym społeczeństwem jak właśnie tutaj w Zabrzu. I to jest jeden z powodów, dla których również podróżując po świecie uświadamia ludzi w Stanach Zjednoczonych, że świat poza Stanami Zjednoczonymi również istnieje i czuje silną potrzebę, żeby podzielenia się ze swoją społecznością amerykańską, jak bardzo przyjacielsko nastawieni i jak sympatyczni są Polacy. I jak powiedział, Zabrze kocha Zabrze i staje się jego drugim domem.
Yeah, Americans may think that Poland is just snow and cold, and for me, it's warmth and beautiful.
Amerykanie jakby stereotypowo myślą, że Polska to tylko zimny klimat i śnieg, natomiast on tutaj czuje tylko i wyłącznie ciepło.
Yeah.
W takim razie będziemy czekać z niecierpliwością na kolejną wizytę. Dziękuję bardzo panom za rozmowę, państwu za uwagę. Do zobaczenia.